Siema Bex, witam Was w nowym, specjalnym odcinku Babskiego Wieczora. Siadajcie wygodnie, ale od razu muszę zrobić trigger warning, dlatego że będziemy tutaj mówić o... No niestety będziemy mówić o pedofilii, będziemy mówić o molestowaniu, także jeżeli to są rzeczy, które mogą Cię striggerować i które mogą e, obudzić jakieś e, Twoje zaburzenia lękowe, e, Twoje traumy, nie oglądaj tego filmu, ja się nie obrażę. Obejrzyj sobie po prostu coś, co nie zrobi Ci krzywdy. Naprawdę bardzo Was o to proszę. Jeżeli wiesz, że nie powinnaś oglądać tego filmu, bo będziesz się przez to czuć gorzej, przepraszam, skrzypi mi krzesło, nie oglądaj go. Zrób to dla mnie i go nie oglądaj, bo tematy, które będziemy tutaj dzisiaj poruszać, będą naprawdę same ciężkie. Dla mnie też ten temat nie jest łatwy, nie wiem, nie wiem dla kogo byłby łatwy, natomiast słuchajcie, bardzo rzadko, bardzo rzadko, chyba raz czy dwa razy zdarzyło mi się zrobić odcinek specjalny Babskiego Wieczora um, na temat wtedy tej sytuacji z Natsu, tam wpłynęły jakieś różne filmy, coś tam, coś tam i po prostu to było coś, co poruszyło mnie tak mocno, że chciałam zabrać głos. I tutaj sytuacja jest bardzo podobna, czyli dzieje się coś w internecie, co dotyczy tych największych influ i ta sytuacja jest tak absurdalna i tak obrzydliwa, i że muszę, bo się uduszę, plus uważam, że warto. Ja nie jestem kanałem komentarzy, także nie będę Wam tutaj opowiadać, wiecie, to nie jest film na temat ym, nowych informacji w sprawie Stuu i trzynastolatki. Natomiast podlinkuję Wam, żebyście mogli sobie obejrzeć, jeżeli w ogóle nie wiecie, o, o jakiej sprawie ja mówię. Podlinkuję Wam na dole materiał, który według mnie jest taki najbardziej legit i najbardziej ktoś zrobił research, jest najbardziej pozbawiony jakichś prywatnych naleciałości. Na tyle, na ile można, tworząc taki materiał. Żebyście mogli sobie obejrzeć i wiedzieć, do czego ja się odnoszę. Natomiast dla kontekstu będę, też muszę Wam trochę to przybliżyć własnymi słowami, ale postaram się to zrobić w najbardziej skróconej formie, bo to w ogóle mm, nie po to jest ten film. YouTuber Stuu, który od jakiegoś czasu nie jest aktywnym YouTuberem, nie jest aktywnym twórcą w internecie, natomiast był jednym z większych YouTuberów, między innymi założyciel Teamu X.
Stuu, Fagata i Sukanek. To są trzy postacie, które warto poznać, które muszę Wam tutaj przybliżyć po prostu. Z tego co wiem, z tego co jest podane do publicznej informacji, Stuu i Sukanek przyjaźnili się ze sobą przez wiele lat. Następnie Sukanek y, pewnego dnia po prostu wrzuciła film do internetu, do, do, na YouTube'a z tytułem Koniec przyjaźni i w tym filmie tłumaczy, że a, bo to się przyjaźniliśmy. No, wydaje mi się, że to miał być może taki film oczyszczający ją. W każdym razie mówi tam o tym, że to jest dobry, kochany człowiek i generalnie wszystko fajnie, ale no ta relacja jest niezdrowa, więc to jest koniec przyjaźni. Po chwili Stuu y, gdzieś tam w okolicy przedstawia swoją nową dziewczynę Fagatę. I jakby that's it. Po jakimś czasie do internetu Sukanek wrzuca treści. Ja pamiętam, że oglądałam i czytałam to wszystko wtedy na bieżąco, kiedy to się działo, w których informuje o tym, że... Tylko to, to się nie dzieje wprost, ona nie informuje o tym wprost, tylko to jest tak... Mm, no, jak chcecie, to sobie obejrzycie i będziecie wiedzieli, o czym mówię, że ktoś z jej bliskiego otoczenia, ktoś, kto jest właśnie twórcą i osobą popularnym, jest i ona nie pozwoli na to, żeby ktoś taki był popularnym, popularną osobą w sieci, ona już nie pozwoli, żeby ta osoba kogoś skrzywdziła, ble, ble, ble. W takim bardzo dużym skrócie. Gdzieś tam w ogóle jeszcze w tak zwanym międzyczasie wy, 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 wycieka do sieci głosówka, w której Fagata, narracja jest taka, że w rozmowie z Sukanek mówi, parafrazując, tak, tak, no właśnie tak on mi mówił, że była taka sytuacja, że on chyba, cytat, ruchał się z trzynastolatką, mówimy o dorosłym mężczyźnie i że mówi mi o tym, bo ty o tym wiesz i bał się, że mi powiesz. I ja bym to wszystko powiedziała, ale mam z nim N D A-kę. N D A to jest taka umowa, powiedzmy, poufności. Do tego też dojdziemy, ale no nie mogę, bo mam N D A. Szczerze mówiąc, ja sobie nie przypominam, żeby wtedy, kiedy to wszystko wychodziło, były jakieś wielkie dramy z tego tytułu, żeby Stuu był skancelowany. No ja, ja sobie nie przypominam. Możliwe, że to się działo, ale mnie ominęło w jakiś sposób. W tym momencie przez komentarze kilku osób popularnych w internecie, takich jak na przykład pan Sylwester Wardęga, rzucił jakiś tam komentarz, przez który ludzie, społeczność internetowa zaczęła łączyć kropki, zgodnie z jego poleceniem, i w ten sposób powstała, przepraszam, no muszę powiedzieć teoria, bo my nie mamy pojęcia, czy to w ogóle ma jakiekolwiek przełożenie na to, co działo się w rzeczywistości. Jakoby Stuu był p***em, to nie są moje słowa, to nie jest moja opinia. Ja cały czas przytaczam, co ludzie mówią, co przedstawiają kanały komentary, jaka, jaka powstała teoria na podstawie tego wszystkiego. Natomiast moja opinia jest taka, że no zresztą za chwilę się dowiecie, tak, że dopóki ktoś kogoś nie skaże, no to nie mówimy o nikim publicznie, pedofil, morderca, złodziej i tak dalej. No ale cóż, jakoby Stuu był pedofilem, Sukanek go zaszantażowała, że albo po prostu usuwasz się z sieci, albo ja dowody na ciebie, czy też opowiem o tym publicznie, mówiąc, że to chodzi o ciebie. Stuu zniknął. Natomiast po przybliżeniu tej sprawy, pierwsze primo, jeżeli wiesz, bądź podejrzewasz, to wystarczy, że ktoś komuś robi krzywdę. Tym bardziej, jeżeli mówimy o dorosłym mężczyźnie i ty podejrzewasz, że on ma jakieś nieodpowiednie stosunki z osobą nieletnią, z osobą poniżej piętnastego roku życia. Bądź że te stosunki są wbrew woli i świadomości tej mm, osoby, to idziesz na policję, a nie nagrywasz filmu do internetu. Wiesz, możesz sobie nagrać, jak chcesz, żeby ludzie wiedzieli, natomiast to już jest sprawa twoja i twojej moralności, tylko ja nie rozumiem, dlaczego przez tyle lat my w tym momencie dywagujemy na temat tego, czy to się wydarzyło, czy nie. Halo! Policja, prokuratura, sąd, no halo! No i teraz tak, jeżeli to jest nieprawda, te osoby pomawiają Stewarda, który warto wspomnieć o tym, że jest osobą z problemami psychicznymi, więc tym bardziej. No to uważam, że te osoby powinny ponieść bardzo poważne konsekwencje prawne z tytułu zniesławienia i pomawiania. Dlatego, że wiecie, jeszcze powiedzieć, że o, coś tam, coś tam, to jest co innego, ale nazywanie kogoś pedofilem to jest odrobinkę za dużo. Jestem ogromną ym, przeciwniczką samosądu w momencie, kiedy my nie wiemy i my nie mamy pewności. Mało tego, jeżeli te osoby zamieszane w to wiedzą, widzą, widzą, co się dzieje w internecie, że ludzie ze swoim łączeniem kropek y, idą w takim kierunku i, i, a oni wiedzą, że to w ogóle nieprawda, to dlaczego nikt się nie odezwie i nie powie, słuchajcie, źle łączycie te kropki, to jest nieprawda, na przykład Justyna Sukanek. W ogóle nie w tą stronę, Stuu nikogo nie skrzywdził, to w ogóle chodzi o co innego, zajmijcie się sobą, gdybym wiedziała o takiej sytuacji, no to możecie mieć pewność, że było to zgłoszone do odpowiednich władz. Ale nikt tego nie robi. Jeżeli natomiast osoby wiedzą bądź podejrzewają, że faktycznie doszło do przestępstwa To bardzo przepraszam, ale co to znaczy, że zadbam o to, żeby ta osoba nie była już osobą publiczną? Nie no, świetnie, no ale halo, no a byłaś na policji z tym? No i to, to nie są tylko moje głosy. Tutaj myślę, że bardzo wiele osób, kiedy zagłębiałam się w tą sprawę, się ze mną zgadza i też ma taki, przepraszam jeszcze raz za skrzypienie, mindfuck mm, i zastanawia się w ogóle jak to. Natomiast mm, no ja jestem oburzona ogólnie sytuacją, ponieważ czy cię w prawo, czy cię w lewo, jeżeli faktycznie coś się wydarzyło, to zgłaszamy to na policję, a nie do kanałów komentarzy. Jeżeli, ja nie mówię o ofiarach. Ofiary to jest zupełnie co innego i dojdę do tego. Jeżeli nic się nie stało i widzisz, że na... bo nawet nie biorę pod uwagę, że ktoś mógłby to robić celowo. Jeżeli nic się nie stało i widzisz, że przypadkowo, mam nadzieję, e, osoby idą w takim kierunku ze swoimi, ze swoim łączeniem kropek i tworzy się taka teoria, to, dla, to, to zabierasz głos i mówisz nie, to nie tak, zaprzeczam. Um, istnieje jeszcze trzecia teoria, jakoby Justyna Sukanek faktycznie zgłosiła tą sprawę do odpowiednich służb i z jakiegoś powodu te służby stwierdziły, że nic się nie dzieje i nic z tym nie zrobiły. Ale, ale Stuu i tak zniknął z internetu. Jest jeszcze taka opcja i ona powstała, ta teoria, na podstawie tego, że gdzieś tam kiedyś chyba na Twitterze czy gdzieś była jakaś wymiana komentarzy pomiędzy Justyną Sukanek a Dubielem, w którym właśnie pisał coś tam, że wiecie, że o, że doniosłaś na Stuu na policję, że daje już temu chłopakowi sposób, że spokój i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję ogromną, że ta sprawa nie rozejdzie się po kościach, tak jak wiele innych spraw. I że dostaniemy wyjaśnienie, czy cię w prawo, czy cię w lewo. Nie dlatego, że żeby zaspokoić ciekawość widzów, tylko po to, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Dlatego, że tak jak mówię, jeżeli to są pomówienia, to Stuu powinien zostać oczyszczony. Jeżeli to nie są pomówienia, no to powinny zostać powściągnięte jakieś kroki prawne. Tyle, jeżeli chodzi o tą sytuację. Natomiast ym, chciałam pokrótce, to nie będzie długi film. Ja nie mam bardzo młodej widowni u siebie, dlatego że u mnie Yy, największa ilość statystycznie widzów to są kobiety między osiemnastym a dwudziestym chyba czwartym rokiem życia. Później między tam dwadzieścia plus ileś, trzydzieści plus ileś, potem dopiero jest trzynaście plus ileś, a potem między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt w ogóle, to jest niesamowite. Chciałabym, że powiedzieć Wam, myślę, że jesteście, że nie trzeba Wam tego mówić, ale powiem to. Pamiętajcie o tym, że to, że ktoś jest znanym twórcą i na przykład bardzo podoba Ci się jakiś znany influencer, znany youtuber, jest Twoim crushem, to nie znaczy, że masz tracić czujność i to nie znaczy, że... No chodzi mi, wiecie, o takie sytuacje, w których mm, twórcy wykorzystywaliby w taki, a nie inny sposób swoją młodą widownię. Bo w momencie, kiedy z przykładowo matą dorosła według prawa kobieta idzie do łóżka, bo jest jego fanką i ona tego chce, to ja w tym nie widzę nic złego. Absolutnie. Natomiast kiedy trzynasto-czternastoletnia dziewczynka czy piętnastoletnia, no tak, piętnasto już jest legalna, natomiast moralnie ja mam bardzo duży problem z tym. Jest wykorzystywana seksualnie, bo w tym momencie mówimy o wykorzystywaniu seksualnym przez dorosłego faceta, to, to, to już nie jest normalne. I chciałabym bardzo, jeżeli macie młodsze rodzeństwo, jeżeli macie dzieci, bo wiem, że obserwuje mnie bardzo wiele kobiet, które są matkami, postarajcie się może, e, oczywiście proporcjonalnie i odpowiednio do tego, w jakim wieku są wasze dzieci, porozmawiać z nimi na ten temat. Dlatego, że mieliśmy też sprawę z Leksiem, em, w której okazało się, że Leksiu w ogóle pomówiony, to już w ogóle nawet nie będę tego wszystkiego przytaczać. Chciałam tutaj również powiedzieć o tym, że to jest bardzo ciężki temat, dlatego że niestety nie zawsze ofiara jakiegokolwiek molestowania seksualnego nie zawsze jest w stanie i ma siłę, żeby donieść do odpowiednich organów. I chciałabym, wiecie, ja kiedyś miałam taką serię na moim kanale, znaczy serię, tam były dwa odcinki, Me Too, kiedy, kiedy ten hashtag był po prostu i te, te dwa odcinki polegały na tym, żeby tak zwiększać świadomość w ludziach i prosiłam o to, żebyście wysyłały mi swoje historie. Um, to było naprawdę dawno temu i ja po tych dwóch odcinkach wysiadłam psychicznie. Siłą rzeczy rozmawiałam z bardzo wieloma osobami, samymi kobietami, natomiast mężczyźni również padają ofiarą nadużyć seksualnych. Nie ma w ogóle, to nie podlega w ogóle ym, dyskusji, co nie zmienia faktu, że kobiety padają o wiele częściej, o wiele, o wiele częściej i myślę, że tego nie trzeba nikomu tłumaczyć. Bardzo często ofiara nie mówi na przykład nikomu.
Nie mówię nikomu, bo nikt mi nie uwierzy. Bo czasami te sytuacje nie są oczywiste. Um, oczywiste, co mam tutaj na myśli? No mam tutaj na myśli to, że dla bardzo lwiej części społeczeństwa, mam wrażenie, jeżeli kobieta nie wyrywa się i nie krzyczy, to to nie jest gwałt. Co jest okrutne i obrzydliwe i jest mi tak ogromnie przykro, że, że ktokolwiek tak myśli. Mm. Kobieta nie musi krzyczeć i wyrywać się, żeby, żeby to był. Bardzo często boją się, że ktoś nie uwierzy. Ktoś z bliskich, a co dopiero jeżeli mówimy o, o policji, prokuraturze, bardzo często obwiniają się, że to była moja wina. To była moja wina, bo ja wysłałam sprzeczne sygnały. Nie da się wysłać sprzecznych sygnałów, dlatego że jakiekolwiek zbliżenie ma prawo odbyć się wyłącznie za świadomą zgodą. W każdej chwili możesz tą zgodę cofnąć. I mężczyzna, i kobieta. Że to była moja wina, bo wypierają to. Bardzo często ofiary, z którymi rozmawiałam, radzą sobie z tym w ten sposób, że po prostu zamykają to do szufladki, będę ryczeć, i nie przepracowują tego, nie opowiadają o tym, o tym nikomu, tylko radzą sobie z tym w ten sposób, że zamykają to do szufladki, nie było, to, to się nie wydarzyło. Wstydzą się, czują się z tym tak źle i czują się tak brudne i tak, że nie chcą o tym nikomu mówić. Oraz um, z tego, co mi opowiadano, to w momencie, kiedy idzie się zgłosić taką sprawę w odpowiednie miejsca, no to niestety bardzo często pragnę wierzyć, że, że nie zawsze i że to nie jest większość, ale niestety bardzo często sposób, w jaki się rozmawia z tą ofiarą, pytania, które się zadaje, jest tak uwłaczający i tak dolewający oliwy do ognia, że, ta, że po prostu o tym już chodzą legendy. Mm. I to jest bardzo częsty problem. I wiecie, rozwala mnie po prostu to od środka, że mamy tutaj taką sytuację i osoby w internecie, wiecie, dochodzą do tego, czy ktoś, ktoś kogoś molestował, czy ktoś kogoś wykorzystał, czy nie. I, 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 i z tego się robi po prostu drama internetowa. I chyba tutaj zakończę, bo też bardzo ciężkie psychicznie, emocjonalnie jest dla mnie rozmawianie o tym. Natomiast chciałam powiedzieć, żeby to tak wybrzmiało i jeśli chociaż jedna osoba więcej będzie miała tego świadomość, to sukces, mamy sukces. Że trzeba uważać z takimi pomówieniami, z takimi oskarżeniami. Bateria mi padła. Trzeba uważać, bo można zniszczyć komuś życie. Nie można tym rzucać od tak, tak jak w tym momencie się rzuca w internecie. Czy tak jak rzucało się w kierunku Leksia. Nie można dopuszczać się samosądu i to mówię w kontekście Yy, właśnie widowni internetowej. Coś gdzieś przeczytacie, w coś uwierzycie, macie w ogóle niezweryfikowaną tą informację, ale przede wszystkim najbardziej, co chciałabym, żeby trafiło i żeby wybrzmiało z tego filmu, to jest to, żebyście wy na swoich najbliższych może, nie wiem jak to powiedzieć, otoczyli opieką, uważali, nie wiem jak to ująć, żebyście po prostu wzięli pod uwagę, że, że ofiara nie, tak jak powiedziałam, nie zawsze mówi z tych wielu przyczyn, że jeżeli już ktoś się przed tobą otworzy i jesteś na przykład jedyną osobą, której ta ofiara powiedziała, okaż wsparcie. Nie, nie zarzucać tej osoby pytaniami, które dadzą jej w mordę za to, że się otworzyła, no nie? Na przykład, ale jesteś pewna, że go nie sprowokowałaś? I chciałabym, żeby po prostu świadomość w tym temacie się szerzyła. Chciałabym w ogóle, żeby na lekcji wychowania do życia w rodzinie, jak idiotycznie nazywa się ten przedmiot, jakiś bardzo dobry psycholog rozmawiał z dzieciakami w odpowiednim, w proporcjonalny sposób do wieku na temat tego, co jest przekraczaniem, czy, czy, czym jest, co jest przekroczeniem granic i o, o świadomej zgodzie, o tym, że, żeby mówić nie, o... I chciałabym, żeby każdy miał taką osobę i takie miejsce, w które może pójść, z kim może się podzielić tym yy, i może uzyskać pomoc. Natomiast no niestety wygląda to tak, jak wygląda. Ja mam nadzieję, że to nie jest prawda. Nie dlatego, że to Stuu, tylko dlatego, że mm, po prostu, no po prostu mam nadzieję, że to nie jest prawda. Mam nadzieję, że nikt nie został skrzywdzony i mam nadzieję, że za moment wyjdzie jakieś oświadczenie, najlepiej poparte jakimiś dowodami na temat tego, że w ogóle to jest jedno wielkie nieporozumienie. Natomiast tymczasem ym, to tyle. No i chciałam też zaapelować, że jeżeli mam tutaj, e, oglądają mnie w tym momencie ofiary takich zachowań, e, które nie sięgnęły nigdy po pomoc i zamknięcie tego w szufladce no nie pomaga, to chciałam po prostu zachęcić do sięgnięcia po tą pomoc. Tyle ode mnie. Ehm, taki krótki film jak na ten temat i uważajcie na siebie. Bardzo Was proszę. Dzięki, że ze mną byliście. Widzimy się w kolejnym filmie. See you, bye.